W każdym filmie serii Kung Fu Panda główny antagonista jest połączony z przeszłością jednego z naszych bohaterów. I tak w pierwszej części mamy postać Tai Lunga, który jest bezpośrednio połączony z przeszłością mistrza Shifu. Jest on jego adoptowanym synem. Postać śnieżnego leoparda dała mistrzowi spokój i szczęście, które niestety później utracił. Tai Lung był szkolony na smoczego wojownika, jednak Oogway odrzucił jego kandydaturę, bo zobaczył w nim mrok. Sprawiło to, że Shifu nigdy więcej nie miał tego samego spokoju i szczęścia co wtedy. W drugiej części poznajemy postać Shena, bezwzględny paw, który dostaje przepowiednię od starej wróżbitki, że pewnego dnia pokona go wojownik w czerni i bieli. Przerażony wizją przyszłości postanawia napaść na wioskę Pand, by je wyeliminować. Dzięki poświęceniu matki głównego bohatera, jego plan mu się nie udaje i nasz przyszły smoczy wojownik przeżywa tę okrutną napaść. Jego przeszłość jest oczywiście powiązana z naszym głównym bohaterem. Trzecia część przedstawia nam Kaja, bezwzględnego byka, niegdyś najlepszego przyjaciela mistrza Oogwaya. Niestety Kai po odkryciu Chi nie chce używać go w dobrych celach, tylko po to, by zyskać więcej mocy. Co ciekawe, to właśnie zbyt wielka ilość mocy przesłana mu przez Po eliminuje go w ostatniej walce. Czwarta część przedstawia nam Kameleona, bohatera, który może posiąść moc oraz ciało innych mistrzów kung fu. Jeżeli w każdej części antagonista z Kung Fu Pandy miał bezpośrednie połączenie z przeszłością głównych bohaterów, wątpię, by ten trend zmienił się w tej części. Nie sądzę, by był on powiązany z kimś z Wielkiej Piątki, jeżeli twórcy nie umieścili ich nawet w trailerze. Więc jeżeli się pojawią, to nie odegrają raczej znaczącej roli w czwartej części produkcji DreamWorks. Będziemy jednak mogli poznać nowego bohatera, Zena, przebiegłego lisa złodzieja, który ma pomóc Po w pokonaniu Kameleona. Z całą pewnością musi mieć jakieś powody związane z przeszłością, by się na to zdecydować. Dlatego najprawdopodobniej to jego przeszłość będzie powiązana z głównym antagonistą czwartej części. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Kung Fu Panda 4.